Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiąd. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiąd. Ponad stepem nieprzejrzana mgła, wiatr w burzanach cichuteńko łka. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Rozkwitały pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu Kwitną pąki białych róż, tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Nie rozpaczaj, lube dziewczę, nie. W polskiej ziemi nie będzie mu źle. Policzony będzie trud i znój, za ojczyznę poległ ukochany twój. Policzony będzie trud i znój, za ojczyznę poległ.
Jak to było ładnie, kiedy do Lublina na karkach Moskali wjechał pan Belina. Jak to było ładnie, gdy potem na rynku stanął z ułanami w bojowym ordynku. Na żołnierskich znakach kędyś nad głowami zaszumiały orły białemi skrzydłami. I kto chciał, to słyszał w Lublinie i wszędzie: jeszcze nie zginęła, jeszcze jest i będzie. Hej, wy dzielne zuchy, wy polscy żołnierze, niech was Matka Boska i Pan Jezus strzeże. Niech was Jezus strzeże, by jak do Lublina, do samego Wilna wjechał pan Belina. I ogniem, i mieczem głosił światu wszędzie: jeszcze nie zginęła, jeszcze jest i będzie.
Kto jak on, nasz brygadier Piłsudski, Polskę w sercu, śmierć w tornistrze nosił? Kto jak on tak u Boga wyprosił, by stąd odszedł najeźdźca kałmucki? Kto jak on tak się z Bogiem targował pod Łuszczówkiem z krzywą szablą w ręku? O tę Polskę pełną krwi i jęku, o tę Polskę, którą wróg rabował? Kto jak on, pamiętajcie to imię, co z tęsknoty do Polski wyrosło, gdy wróg deptał ją z buta wyniosłą, całą w ogniu stojącą i w dymie. Ten żołnierski wysiłek nadludzki wy swym dzieciom w kolebkach przekażcie, bo jak w burzy kapitan na maszcie stał dziś w Polsce brygadier Piłsudski.
Dziś, gdy się sen nasz ziścił, dziś, gdy się skończył bój, z dwóch wrogich sobie szańców przyszliśmy, bracie mój. Wróciliśmy do domu w doroczne święto żniw. Ja z twoją kulą w piersi, ty z moją, ale żyw. Żołnierskim pewnym krokiem stąpiliśmy na próg i stoim na wprost siebie. Ja wróg twój, ty mój wróg.
Niedawno jeszcze, bracie, w piekielnym huku dział, tyś w ogniu moich strzałów nieprzejednany stał. Lecz dziś już bój się skończył, lecz dziś już stał się cud. Pod pruską pikelhaubą moskiewski spoczął knut. Krwią Bogu i ojczyźnie spłaciliśmy swój dług. Więc czemuż dotąd jeszcze ja, wróg twój, ty mój wróg? Graniczne padły słupy, które dzieliły nas, i idzie ciężkich siewów i twardych trudów czas. Więc podaj rękę, bracie, albowiem zmożon wróg i dłoń błogosławiącą nad światem trzyma Bóg. 100 ziaren najprzedniejszych, 100 ziaren da nam łan, co moją krwią i twoją użyźnił dobry Pan.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z polnych dróg.
gdy kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście. Wolność to wśród życia gór i chmur poprzez każdy mur i bór znać przejście. Wolność lśni wśród gałęzi wielkich drzew, które pną się w słońce każda w swoją stronę. Wolność brzmi jak radosny ludzi śmiech, którzy wolność swą zdobyli na obronę zwycięstwa, mądrości, prawdy i miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i godności. Wolność to królestwo pięknych snów, mądrych myśli, pięknych słów. To wiara w ludzi. Wolność ją wymyślił dla nas Bóg, aby człowiek wreszcie mógł w niebie się zbudzić.
Ojczyzna, zwykłe słowo, a tyle znaczy. Ojczyzna, piękne słowo, jak je wytłumaczyć? Ojczyzna to jabłonie kwiatami obsypane i modre chabry w zbożu, i jasny śpiew skowronka, to srebrnołuskie fale odrzańskie i wiślane, skalista grań tatrzańska i mazowiecka łąka. Ojczyzna to wsie i miasta, ulice i stadiony, i wszystkie polskie huty, i wszystkie polskie szkoły, to porty i okręty, i morza brzeg zielony, to zwykły dzień roboczy i święta, dzień wesoły. Ojczyzna, zwykłe słowo, a czemu tak bliskie?
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy, niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie 123 lata nie było nas na mapie świata i jak to czasem mówią dorośli, wtedy Nie było niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe. Tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. 11 listopada 1918 zapamiętamy już na zawsze. 11 listopada 1918 zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.